Witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Mount & Blade Ogniem i Mieczem. Tyle wystarczy. <laughs> Tak. Ostatni odcinek widzę, że bardzo wam się spodobał, a my jesteśmy na Ukrainie dzisiejszej. Zamek Dubeński. To chyba jeszcze jest Ukraina obecna, nie wiem. Lwów, na pewno to musi być, chociaż brakuje tu trochę miast. Nie no, Rzeszowa nie było jako wioski? No ale dobra. W ostatnim odcinku skończyliśmy na chyba dawaniu jakiejś informacji. I może powinniśmy pójść troszeczkę pomóc królowi naszemu. Tylko nie pamiętam, gdzie jest nasz król. Więc spytajmy się tutaj naszego tego pułkownika, z którym gadaliśmy ostatnio. I zapytajmy, czy król Kazimierz. Czy jest, gdzie on był? Płock. Tak, chyba dobrze powiedziałem Płock. Obok Płocka był, tak? Połock. Dobra. Prawie to samo. No, nie do końca, bo chyba w poprzednim odcinku chyba tam się zgubiliśmy, jak tam poszliśmy. Ale dobra. My tam ruszamy. Oni tutaj patrole robią. Tam to nas mniej trochę obchodzi. Tutaj w ogóle na Ukrainie widzę, że tutaj hot biegają tutaj. Kurczę, nadal zapomniałem, jak się to nazywało. W sensie ktoś mi napisał odnośnie zamku, ale mi też chodziło o nazwę tego państwa. To byli... Kurczę, to się nazywało jakoś to. Dobra. Kiedyś sobie przypomnę. Ruszajmy szukać króla najpierw. Król gdzieś poszedł. Czy tutaj gdzieś jakaś jest oblegana twierdza, miasteczko, nie wiem. O, jakiś wojewoda jest tu. Jam jest ten. Pawło... Czy jak? Pawłocz. Co to za miejscowość? Nie umiecie normalnych nazw wymyślać?
Dobrze myślałem. To jest jakaś wioska na Ukrainie. Znaczy nie wiem, czy dzisiaj jest wioską jeszcze, ale... Dobra, to ja wam to pominę, jak my tam idziemy. I zobaczymy się już z królem, jak już tam dotrzemy. Chciałem spytać, Kazimierz w okolicach Kijowa jest. Aha, czyli jednak oblega Kijów. Ty, a możemy pomóc w obleganiu Kijowa? I ja bym chętnie pomógł tutaj. Witam panie ten, czy masz dla mnie... Dobra. Jakiś doręczyć list do kogo tam było? Że do zamków gdzie? Zamek Dubeński. A to nie był tam, skąd zaczynaliśmy grę? W sensie, o tutaj, no. Gdzie po prostu potrzebują wsparcia pewnie i dlatego tutaj nam wysyła. Chociażbym o Kijów się pobił. Tutaj. No ewidentnie nie chcą mi dać. Tatarscy najeźdźcy, oho. Nie no, uciekli nam. Gołota z pikami, a mogę ich zaatakować? Wiecie co, ja bym spróbował ich zaatakować. Ukraińców atakujemy. Znaczy, tu chodzi o... To są rebelianci tutaj, to nie, że naród, żeby nie było. Ale wiecie co. Tu formacja. Dobra, udało się. Dobra. Padło. Dobra, tutaj biegają. Dobra, tam strzela. My ruszajmy na tych. A mamy jeszcze to, zapomniałem. Okej. Ale z widłami szarżujemy. Moi tam muszkieterzy strzelają. O, ale dostał. Dobra, mój koń jest tutaj za wolny.
Dobra, padł. O, tu już ucieczka jest. Ten chce uciec. Ale ja go dogonię. Ale dobra, cela masz na serio specyficznego, panie Michale. Aha. Kurczę. O kurczę. Nie trafił. O kurczę, dobra. Wygraliśmy. Jednego... O. A weźmy jego i kosyniera weźmy jako ten. No i dobra. Gotowi do awansu. O. No i jeszcze lepiej. Dobra. I teraz możemy pomóc w zdobyciu Kijowa chyba. To może zanim wsparcie wezwiemy, to tutaj pomożemy. Chyba król nie ruszy bez wsparcia. Trzeba bezpiecznie się tu przedrzeć. Na polskie ziemię. Może zdobędzie... A, bo tutaj oblegają, tutaj palą. Aha, czyli to takie obleganie jest tutaj z tym. Aha, dobra. Tu uważajmy, bo tu są jakieś większe siły. Spotkajmy się z książę ten. Witam. List od Kazimierza. Do widzenia. I idziemy szybko do Kazimierza tam. Tak, Kazimierz? Jan Kazimierz. I szybko pomóc w zdobyciu Krakowa, Kijowa. Więc widzimy się za chwilę. Podczas drogi zobaczyłem, że tutaj nasi potrzebują wsparcia, więc pomożemy im. A w sumie atakujcie. Mamy husarię jakąś tu. Okej, trochę się nie udało. Dobrze, chyba jakoś dajemy radę. Oj, oj. Ej, zaraz właśnie, a ty co tutaj robisz?
No i pokonaliśmy. Brak strat, sojusznik jedynie tam potracił ludzi. Pomogliśmy. Pojmijmy tutaj kogoś. O, mamy weterana. Uuu. Ej, ale dobry muszkiet tam widziałem, że był. Ej, ktoś jest gotowy do tego? Nie. No to ruszamy dalej. Idziemy tam pomóc pod Kijowem. Uuu, zebranie pieniędzy z Warszawy. No to co, bawimy się w ten, czy czekamy tutaj jeszcze może na jakieś wsparcie, czy coś? Przyjdzie tu w ogóle ktoś, czy nie? No tak ten... Ja bym chciał ten Kijów zdobyć. Pomóc tutaj w zdobyciu Kijowa. Dobra, to czekamy sobie. Dobra, pójdźmy do Warszawy, bo ewidentnie tutaj jakoś nie... Król się nie szykuje na tą bitwę. Więc widzimy się, widzowie, jak będziemy pod Warszawą. No i pobieramy podatki z tego. O kurcze! Nie spodziewałem się, że Warszawę nam będą oblegać. Co się tu dzieje? No i zebraliśmy pieniądze dla króla, teraz tylko pójść do niego. Jak tam? Lwów się nie poddał, bo tam poszli na Lwów, widziałem. Tędy. No i zaraz zobaczymy, jak z tym Kijów... Aha, Kijów porzucili. Mhm. To gdzie teraz jest król? Okej, weszliśmy do Haratu Krymskiego. Złapiemy tych bandytów.
Stand and deliver.
Zobaczymy, jaki to rodzaj bandytów. O, już poleciała salwa. Oni też mają już. O, ale trafienie było. O, teraz to umie trafić. Dobra, teraz nie trafi. Zwrócajmy na siebie uwagę. Okej, oberwał. Oberwał. Uuu, ale wyrobił. Oho, moi już tu podbiegają, dobra. W ogóle jakiegoś łucznika mamy.
Dobra. A ja na tamtego pójdę dogonić. Dogoniliśmy go. Jeszcze ten został. No i udało się. No i dobra, ruszamy szukać króla naszego. Twierdz Zabra. Ruszajmy. O kurczę, ale tutaj Harad Krymski ma armię. Dobra, widzimy się, jak będę w twierdzy. Dobra. Możemy zaatakować ich. Tylko... No i strzelajcie, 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 bo widzę, że to jest taka kawaleria ich. Ojejaj. Ojejaj. Dobra, to nie było za dobre. Oho, to jest taka jazda. Strzelająca jeszcze. O, będzie strzelał. Dobra, zajechałem mu drogę. Ale trochę potracimy lud. O kurczę. Dobra, mam nadzieję, że dadzą radę. O kurczę, zostało ich dwójka, nas... A nie, nas jest dwójka, a ich jest czwórka. O kurczę, dobra, to może być ciężkie. Nie spodziewałem się, że nas tak rozjadą. Trzeba uważać. Dobra. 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 Tylko jak kozacy robili, czyli okrążajmy. W sensie, że kręćmy się w kółko. Dobra, padł jeden. Dobra, teraz możemy mieć większy problem. Dobra. 1 na 1. Okej. Teraz podjechać. Kurczę, nie trafił. Dobra, wygraliśmy. Ja cię, ale ile tam z ludzi potraciłem. Możemy już porzucić, jak nasz oddział. Nie za dobrze. Pogadajmy z pułkownikiem. Gdzie jest król? Zamek Dubin. O, to niedaleko. No to ruszamy tam. I do Lwowa zajedziemy. Lublin nam oblegają, trzeba coś zrobić. Królu.
Mińsk, tak? Do Mińska. No to ruszajmy do Mińska. Pogadajmy może z hetmanem tutaj. W końcu jakiś dobry dowódca tutaj. Posłać tam wojska koronne, by... Jeśli ktoś taki jak ty... Zemsta i prawo. Czy to mam po prostu atakować tych? Zemsta i prawo. Zostaw złupiony. Masłowy brud. Ale... Aha, że zemsta i ten. Że mam splądrować. Masło i brud. A gdzie to jest? To jest jakieś przygraniczne miasto, wioska, czy co? Kamień. A kamień nie był polski? Czy oni to zdobyli, czy... Dobra, nieciekawie to wygląda. Gdzie jest? Pod Kijowem to jest. Jakbyśmy mieli tu wsparcie jakieś, to fajnie by było to złupić, ale... Ale Jana Sobieskiego to bym posłuchał, bo tutaj to jest znakomity, to tutaj będzie ten... Znaczący człowiek. O nie! Dobra, husaria zbuntowana tutaj biega. Znaczy, przecież Polska się ten... Polska się od środka rozwala. A król nic z tym nie robi. Ruszamy jak najszybko do Warszawy i trzeba ruszać na Ukrainę.
My men would like a word with you about your personal belongings.
Po drodze jeszcze pokonajmy jakichś tych bandytów. Okej. Dobra, padł.
Dobra, tamten ucieka. To go zobaczmy z nowej piki. Włóczni bardziej niż piki. Pika to jest nie na konia. No i pokonani. Barbara? Pan... A to nie są postacie z tego? Okej. Doświadczeni żołnierze. A Barbara przypadkiem nie jest z ogniem... W sensie... Oho, <laughs> pierogi powiadasz? Dobra, mamy Barbarę w armii. Kucharkę. Jakąś. Znaczy, to było, jak mi się kojarzy właśnie, że... Czy ona nie była w ogniu i mieczem? W sensie, no to jest... No, gramy w grę, która jest ogniem i mieczem, w sensie, no, więc... Trochę dziwne, jakby tu postaci nie były z tego... No... Rozumiecie mi chyba, o co chodzi. Ja pierdo. Szwedzi zdobyli Lublin. Nie no. Oho, bitwa. Bitwa z mieszkańcami. O kurczę, ja mam głównie tutaj taką armię. Ty właśnie, może... O, to jest chłopstwo, oni chyba nie mają broni palnej. O nie, mają palną. O kur... Ale chłopstwo tu jest. I ja cię. Dobra, to może być ciężka bitwa. Ojejaj. Bijcie się. Ja będę was wspierał od tyłu. Strzelam. Odwracam ich uwagę. Strzelam. Walczmy, walczmy do końca. Dobra, wygrywamy to. Chłopstwo zostało pokonane. O nie, jeszcze wsparcie tu biegnie. Myślałem, że to koniec. Ajajaj. Dobra, padł.
Dobra, padli. O kurcze! Tam jeszcze wsparcie przyszło. Nie udało się. Ajajaj. Oberwaliśmy tu mocno. No cóż, widzowie. Może innym razem. Z podkulonym ogonem musimy wracać do Polski. Więc, widzowie. W następnym... O kur... Dobra. Musimy się jak najszybciej wycofać i odbudować w Polsce. A jak nasz oddział? Przynajmniej nie musimy płacić. Więc widzowie. Oj, oj, oj. Z bandytami to nie chcę na razie zadzierać, chcę się odbudować, a nie stracić jeszcze wszystkich. Więc widzowie, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Odbudujemy się jakoś i ruszymy pomóc Polsce, bo tutaj od środka jest niszczona. Więc ja się tutaj z wami żegnam. Jeśli macie mój kanał, to moje poprzednie odcinki. Do zobaczenia. Cześć.